Jak tutaj. Chyba. E, to też raczej nie. Mm. To. To będzie tu na przykład mogło pasować. To było takie trzy. Nie, cztery. O, to tu pasuje. To będzie pasowało. Nie, kurde, to tu nie będzie pasowało. Tu. Nie, to musi mieć dwa po tej i dwa po tej stronie. Więc to niestety nie tu, ale to będzie tu chyba. Bo to musi być tak. No to mi pasuje tutaj, tylko... O! Wreszcie. Dobra. E, nie, bo tu, kurde, ciągle nie widzę tej jednej wypustki tutaj. To przestawimy, bo to chyba będzie tu. Chociaż nie wiem. O, jest. Nie, ale to nie będzie tu pasowało. Oh my gosh. <laughs> E, czekajcie. Czy to będzie tu pasowało? Nie. Gdzie by to mogło pasować? No. Kurczaczki. Mi się wydaje, że to mi mogło tu pasować. To wtedy będzie e, Tu. A to tu. O Jezu, wreszcie. Boże. <laughs> Tak, zagadki i ja. I moje nieprzygotowanie. <laughs> Yy, dobra. Pierścionki mamy gotowe. Teraz musimy sobie właśnie drugą część jakby odblokować. To znaczy, żeby odblokować drzwi, musimy ułożyć klucz, który znajduje się tutaj poniżej, w, tutaj, żeby był u góry. To znaczy musimy go na tych jakby miejscach przesunąć.
To na pewno klucz do tych drzwi.
To to się...
Ani drgną. Hmm.
Tak, no, musimy to przesuwać na takiej zasadzie. Więc w sumie nie powinno być trudno, no ale ten klucz właściwie tutaj powinien się znaleźć, żeby się dopasował do drzwi. No ale to będzie trochę trwało pewnie. No, niestety wszystkiego tak ładnie nie przesuniemy. O, złapiemy to tym. To się przesunie. A, to też. To złapiemy tym. Okej. Teraz środek przesuniemy w tę stronę. Aha, tego nie odblokuję teraz. Więc to przesuniemy tak. Tak. Yy. Zaraz tu się... Yy. Nie, w tą stronę. To pociągniemy. I to już mamy. No i teraz trzecia część. Hmm. Jak ją tu wepchnąć? O, świetnie. Nie, nie świetnie. Oh my gosh. Muszę się tego czegoś pozbyć. Okej. Nie, czekajcie, bo tu się zaczyna robić jakaś dziwna plątanina. Um, Ta część klucza. Bardzo bym prosiła, żeby to jakoś ogarnąć. Hmm. Tu, tu nie mogę. Yy. Przesuń to w tę stronę. O! Teraz to przesuń tu, to przesuń tu.
To na pewno klucz do tych drzwi.
O! No dobra! Przestań pierdolić. No. Jak mówię, zagadka nie jest zbyt trudna teraz.
To na pewno klucz do tych drzwi.
No i... A, tym, dobra. <laughs> Ogarnęliśmy. Ogarnęliśmy.
Co do cholery.
Tak. Niestety gaz oberwał.
Zbudź się. No dalej, zbudź się. Proszę. Cieszy mnie, że podążył pan za okruszkami, panie Macpherson. Chciałem, by był pan świadkiem tworzenia mojego najnowszego dzieła. Zbudź się, najdroższa. Nie chciałbym, żebyś przegapiła ból.
Boże, te demoniczne oczy. Tak. Niestety zabił naszą Idę. To znaczy naszą, Gasa. Co najgorsze, jeszcze zabił dziecko. I to również wylądowało na obrazie, który wisi w galerii.
Tytuł tego obrazu brzmi Śmierć nas rozłączy. Kobieta na obrazie wydaje się zupełnie nie przejmować cierpieniem mężczyzny klęczącego obok niej na ziemi. Znów widzimy motyw ciemnego korytarza i złowieszczej postaci czającej się w mroku. Wydaje się, że Ackerman próbuje odtworzyć scenę z dzieciństwa, sugerując przemoc i cierpienie.
Się.
Zwróćcie uwagę na pozycję mężczyzny na obrazie. Bezbronny, słaby, odkryty. Czy Ackerman wówczas tak właśnie się czuł? Oczyszczenie duszy. Hmm. Pierwszy raz na obrazie Ackermana kobieta przedstawiona jest jako uwodzicielka. Wygląda, jakby się unosiła na płótnie. Czerwona tkanina faluje na wietrze, co ostro kontrastuje z absolutnym spokojem w tle. Czerwień, która symbolizuje namiętność i kuszenie, dominuje na pierwszym planie. Lecz otaczają ją złowróżbne odcienie ciemnej purpury, szarości i czerni, barwy śmierci. Kobiecie brakuje oczu, co może odzwierciedlać zagubienie i gniew, skierowany przeciwko kobietom w życiu Marka. Most nad spienioną wodą. Kobieta na pierwszym planie wydaje się zaniepokojona. Patrzy wprost na nas, jakby nie zdawała sobie sprawy z tego, co ją otacza. Bezkresne i burzliwe niebo, zazwyczaj symbol wolności i otwartości, tutaj wydaje się przytłaczać, wisieć posępnie nad krajobrazem. Czyżby Mark starał się odegrać na matce? Ten obraz zatytułowany jest Ulice Pragi. Ackerman mieszkał w Pradze przez kilka lat. Widzimy tu powtarzający się motyw ciemnego zaułka. Spójrzcie na te kolory. Mury wyglądają, jakby były posiniaczone, poturbowane. Najwidoczniej Ackerman postrzegał to miasto bardzo negatywnie. Odpuszczenie grzechów. Kobieta na obrazie jest bezbronna i uległa, kuli się, próbując uzyskać przebaczenie. Można to postrzegać jako wizję Ackermana, w której to jego matka błagała o przebaczenie za to, że nie zdołała go ochronić. Pierwszy nosi tytuł Porzucona. Z prawej strony widać leżącą kobietę, pijaną, najwyraźniej nieświadomą tego, gdzie się znajduje. Na środku obrazu mamy dwoje oczu, wyłaniających się z mroku. Wiemy, że ojciec Marka Ackermana znęcał się nad nim, a matka, która wiedziała, co się dzieje, nie ingerowała i pozwalała, by to trwało. To właśnie jest przedstawione na obrazie. Kobieta wydaje się nie chcieć zareagować na grożące jej niebezpieczeństwo. Ten zatytułowany jest Uczeń. Sam tytuł wskazuje na to, że Mark czuł więź z tematem obrazu. Mimo że tkwił we własnej celi, to jednak zdołał uciec poprzez swego ucznia, który przedstawiony jest jako światło padające przez okno na pacjenta. Wykorzystuje tego mężczyznę, żeby wyrwać się ze swego więzienia. To bezmózgi. Mężczyzna na obrazie jest dosłownie bezmózgi. Zwróćcie uwagę na szwy na czole, które prawdopodobnie są śladami po lobotomii. Jest to przedstawienie największego koszmaru Marka, zamknięcia w potrzasku ciała i umysłu. On stoi w rogu otoczony przez mrok, a przez otwarte okno na całą scenę pada światło. To właśnie okrutna ironia. Pacjent nie zdaje sobie sprawy z istnienia okna do wolności i pozostaje więźniem. A, Beatrycze. Kobieta na obrazie, pielęgniarka, wydaje się być dla Marka ideałem. I może nim była. Czuła, kochająca i uwodzicielska, otoczona barwą anielskiej bieli. Jej skóra ma bogaty i żywy odcień, nie tak jak u modeli na poprzednich dziełach. Ten nosi tytuł doktor Hyde i rozpoczyna serię z Los Angeles. Wiemy, że Ackerman w latach trzydziestych trafił do szpitala dla psychicznie chorych. Mężczyzna na tym obrazie przedstawia psychiatrę Marka. Jest to karykatura nieuczciwego człowieka, który chowa spojrzenie za grubymi okularami. Czuć z tego obrazu jakąś aurę pogardy. Spójrzcie na uśmiech tego mężczyzny. Wygląda on jak wiejski głupek. Człowiek ten ewidentnie nie budził w Marku ani podziwu, ani szacunku. To zaś jest Handel w blasku księżyca. Jego drugi obraz namalowany w Chicago. Można wyczuć, że Mark czuje się tu dobrze. Wschodzi słońce i wypiera ciemność. Zauważcie te ciepłe pomarańcze, czerwienie i żółcie. Zapewne Mark ma wreszcie spokojne sumienie i czuje, że w Chicago jest jego dom. O, to jest obraz pod tytułem Schronienie obłąkanych. Pierwszy z chicagowskiej serii. To, co jest niezwykłe na tym malowidle, to perspektywa, z której zostało ono stworzone. Wydawać by się mogło, że Ackerman jest niepożądanym gościem w tym pomieszczeniu, jakby skrywał się za zasłoną. Namalowana kobieta pozostaje w błogiej nieświadomości tego, że jest on w pobliżu i że ciemność otacza jej świetliste schronienie.
Okej, po tym e, dość sporym wstępie e, tak naprawdę kończymy szósty rozdział i zaczynamy siódmy, ostatni. A powiem szczerze, że mm, ostatnia scena z szóstego rozdziału jest po prostu rozrywająca. Szczerze mówiąc, jak pierwszy raz grałam, kompletnie się nie spodziewałam tego, jak to może się wszystko zakończyć. Mimo że w notatkach, które przeglądaliśmy, zdaje się przy, w pracy um, tego, jak mu tam było, um, Kolara. W pracy magisterskiej w którymś momencie gdzieś tu jest napisane, że Ida właśnie zginęła, z, była ostatnią ofiarą tego... O, tu jest Macpherson. Ofiarą ostatniego morderstwa w Pradze była prostytutka Ida Skal- Skalickowa, o której towarzystwo zabiegał Macpherson. Po jej morderstwie Macpherson ponownie uciekł, pozostając o krok przed miejscową policją, która miała nakaz jego aresztowania. Po jego wyjeździe nie było już więcej morderstw w Pradze.
No i następne były właśnie w Chicago, które stały się miejscem kolejnych trzech morderstw. I mimo że czytałam te notatki, chyba nie doczytałam dokładnie tej pracy magisterskiej Kolara i umknął mi ten fakt, umknął mi ten spoiler. To jest straszny spoiler, bo według mnie nie powinno tego w ogóle być w grze, bo no, psujemy sobie rozgrywkę jakby w ten sposób. No ale tak, Ida zginęła i niestety, i to jeszcze w najgorszy możliwy sposób, bo Macpherson musiał na to patrzeć i on potem przeżył. I musi, musiał żyć z tym, że, że ona została zamordowana na jego oczach i on nic nie mógł zrobić. Po prostu nie mogę sobie wyobrazić, jak, jak straszne to może być. W każdym razie, um, co dalej następuje? Mieliśmy tutaj taki przegląd prac Ackermana i myślę, że część z nich jest tutaj dokładnie pokazana na podstawie morderstw, który, które już widzieliśmy, czy to w Pradze, czy, czy właśnie w tym naszej, w tej naszej współczesności. Tak jak wydaje mi się tam odpuszczenie grzechów i chyba coś z obłąkanymi, nie pamiętam jak on się tam nazywał dokładnie. W każdym razie to nawet było wypisane na ścianach. No trudno, żeby to był sam Ackerman. Nie wiem, czy przeżyłby tyle czasu, ale no, można by już pomyśleć, że jest to morderca, który się na nim wzoruje. Takie domniemania można wyciągnąć z tego. No i myślę, że ostatnim rozdziałem zajmiemy się już następnym razem. Ten był co prawda trochę krótki, <laughs> ale mimo wszystko chciałabym no, następnym razem nagrać ten ostatni i ten ostatni już będzie razem z podsumowaniem i końcem serii. No cóż, także z mojej strony to wszystko. Ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, czy zauważyliście ten spoiler, bo wydaje mi się, że ktoś tam w komentarzach pisał na temat tego spoilera w pracy magisterskiej. Ale tak sami z siebie, czy zauważyliście, czy czytaliście w ogóle te notatki z tego. Nie wiem, czy tu jeszcze są... O, z rozdziału szóstego. Czy coś on jeszcze tu napisał?
Śmierć Apoliny. Kanały. Kiedy schodziłem do kanałów, miałem przeczucie, że nadszedł kres. Bell i Ackermanowie wiedzieli, że już po zabawie. Skalnicz próbował mnie zabić, a Stasiek nie mógł mi już pomóc. Miałem tę przewagę, że wiedziałem, kto jest mordercą. Wiedziałem, że jak się przemieszcza i szedłem teraz wprost do paszczy lwa. W taki czy inny sposób musiało się to skończyć i to wkrótce. No niestety skończyło się to bardzo tragicznie dla samego Macphersona. No i tak jak mówię, jeszcze Ida była w ciąży, to już w ogóle to jest po prostu tragedia nad tragedią. No ale... I tu mamy rozdział siódmy, śmierć nas rozłączy. Zdemaskowanie Maka, Marka Ackermana. Boże, jak sobie przypomnę te obrazy, nie mogę w to uwierzyć. Ciekawe, czy dziadek wiedział, że Ackerman go namalował. Mam nadzieję, że nawet jeśli wiedział, nie musiał tego oglądać. Ackerman to ten chory, chory skurwiel. Nic dziwnego, że jego obrazy są tak wyraziste. Nie mogę uwierzyć, że Richard mówi o Ackermanie, jakby był jakimś niezrozumianym, tragicznym bohaterem. No właśnie, jeszcze to wypowiadanie się Richarda na jego temat no, jest y, y, też takie ciekawe. A w śledztwie, nad którym pracuje morderca, na pewno wie o Ackermanie i prawdopodobnie sukinsyna podziwia. Dorwę go dla ciebie, dziadku, obiecuję. Wykład Richarda był bardzo ciekawy, ale ja szybko potrzebuję więcej informacji. Jeśli mój morderca naśladuje Marka poprzez jego obrazy, to bez wątpienia muszę kopać głębiej. Może znajdę odpowiedzi w komputerach w biurze. No i tu, to, tym się będziemy zajmować następnym razem. Ha, także nagadałam się sporo. Wypowiedzcie się w komentarzach. A ja chętnie bardzo poczytam. No i do usłyszenia już w ostatnim rozdziale ze Still Life. Cześć!